Jesteśmy na naszym pięknym stadionie lekkoatletycznym, a spotykamy się na okoliczność biegów przełajowych. Tak, tak, biegów przełajowych na stadionie. Nie jest to kwalifikacja w tym roku do, do ogólnopolski, więc możemy sobie pozwolić na taką specjalną oprawę tych, tych biegów przełajowych. A oprócz biegów przełajowych będzie też trening aktywności motorycznej. I teraz tak, biegi przełajowe są dla dzieciaków z umiarkowaną e, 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 niepełnosprawnością intelektualną. Wszystko to jest pod egidą Olimpiad Specjalnych, a trening aktywności motorycznej Szczecinek robi po raz pierwszy i to już jest dla dzieci z głęboką niepełnosprawnością intelektualną i również ze sprzężeniami, czyli z różnymi innymi niepełnosprawnościami, w tym ruchowymi.
I ostatni, tak, ostatnie dwadzieścia trzydzieści metrów, za chwilę meta. Zwycięża zawodnik Rzeki Koszalin, Gabriel Gołębiewski. Wielkie brawa.
Jest to impreza wojewódzka, przyjechały do nas dzieciaki z całego województwa zachodniopomorskiego, Szczecin, Bobrowo, Koszalin, a ponieważ zawsze stawiamy również oprócz sportu i dobrej zabawy na integrację, zaprosiliśmy, zaprosiliśmy również przyjaciół ze szkoły podstawowej numer jeden w Szczecinku, też będą brali udział w naszych zawodach.
I ruszyli kolejny bieg chłopcy razem z dziewczynkami. Oczywiście na dekoracji.
Spodziewamy się, tyle zostało zgłoszonych, około stu dwudziestu uczestników plus trenerzy. I taka duża impreza nie mogłaby się odbyć bez dofinansowania ze Starostwa Powiatowego w Szczecinku, za co serdecznie dziękujemy. My jako ośrodek jesteśmy organizatorami, ale współorganizatorzy to Uczniowski Klub Sportowy Wiktoria, Ośrodek Sportu i Rekreacji w Szczecinku i zespół szkół numer sześć tutaj, który nam pomaga i, i gdzie wolontariusze tutaj dzielnie będą nam przez kilka godzin pomagać.
Trzy, dwa, jeden i ruszyli!
Dobra zabawa, współzawodnictwo sportowe, e, ale przede wszystkim przełamywanie własnych barier, pokazywanie, że wszyscy jesteśmy mocni, wszyscy jesteśmy sportowcami.